Wiesz, co masz wspólnego z osłem? Nie, nie chodzi mi o gigantyczne odstające jedynki, a to, że jesteś uparty jak chuj. Jak już raz se ubzdurasz, że to działa, to już będziesz tak robić, dopóki nie otrzymasz ode mnie wirtualnego strzała w pysk. A dobrze wiemy, że to nie działa. Prawda? Także top dziesięć błędów na maturze podstawowej z matematyki. Zaczniemy w miarę luźno. Wiesz zapewne, że jak podnosimy na przykład minus trzy do potęgi drugiej, to będzie to minus trzy razy minus trzy, czyli dziewięć na plusie, ponieważ minus razy minus daje nam plus. Ale jeżeli nie mamy na tym nawiasu, to tutaj wchodzi nam kolejność wykonywania działań. I to nie będzie już dziewięć na plusie, dlatego że najpierw potęgujemy, czyli najpierw jest trzy do drugiej, a dopiero potem dopisujemy ten minus, czyli to już będzie minus dziewięć. Bo taki zapis oznacza minus razy liczba, a tą liczbą jest w tym przypadku trzy do drugiej, więc najpierw się wykonuje to działanie, dopiero potem dopisanie minusa. I wiesz, co jest w tym najgorsze? Że jak się tego nie oduczysz, to kolejne tematy wynikające z tego też będziesz robić źle. Bo to się wydaje jak mały, subtelny błąd, który pojawia się może raz na całym arkuszu. Ale spójrz. Potem na przykład zapomnisz, że to i to to nie jest to samo, bo tu jeszcze potęgujemy dwójkę, czyli mamy cztery iks do kwadratu. I to już się na przykład bardzo często pojawia jako błąd w skróconym mnożeniu. Także widzisz, matematyka nie odpuszcza. Dlatego masz z nią problem. Bo ty odpuszczasz.